Słuchajcie, nie wiem, co to w ogóle jest. Jakiś ten. O, to chyba jest jakiś, słuchajcie, namiot. Co to w ogóle jest, słuchajcie? Jezus, jakiś Power Rangers, patrzcie. Kurde mać. Ciekawe, czy dzieciaki będą obczajały, co to w ogóle jest. Patrzcie, jakaś ta. Ale patrzcie, dzieciak chyba ten. Dziecko było dosyć takie, no nerwowe były, wiadomo, teraz te dzieci to A D H D. Ja pierniczę, to może być wyciskarka do soków. Ja cię kręcę, ja takiego czegoś szukałem. Wolta chyba tak. Patrzcie, jeszcze działa. Patrzcie, co tu się... Ja pierdzie, no patrzcie. No ludzie, czy oni są niepoważni? Siemanero, słuchajcie, wieczorową porą wjeżdżamy, a tu patrzcie, jakieś, jakieś paczki. Kurczę, co to jest? Słuchajcie, nie wiem, co to w ogóle jest. Jakiś ten. O, to chyba jest jakiś, słuchajcie, namiot. Wezmę to tu, zaparkuję. Później obczaję, co to za temat jest. Coś tu wyczuwam takie drewniane. Nie wiem, czy to jest łóżko jakieś? Co tutaj mamy? Dinozaur z papieru. Nie przetrwał deszczu, słuchajcie, bo u nas deszczowo tutaj było trochę ostatnio. Więc podejrzewam, że wszystko, wszystko w śmietniku dosyć słabo. Wanienka jest, jakby ktoś reflektował. Tam jeszcze jakaś lala się buja, słuchaj, ta? Nie, to jakiś chiński pies. Ale wanienka, słuchajcie. Czemu nie? Torba wiadomo, już jest opruta. Zobaczymy jeszcze tą małą sakwę, może coś... U, pudło już. Pudło, słuchajcie, kto późno wstaje, temu, temu Pan Bóg nie daje. U, ja myślałem, że patrzcie. Kurde, ja tu już w ogóle szczęśliwy wilko, ale jakaś skrzyneczka, to wiecie, o co chodzi. Wiertareczka tu była, no ale jak to mówię, kto późno wstaje, temu nikt nic nie daje. Karabiny, ostatnio tu były jakieś pistolety. Lepiej to tak w lufę, słuchajcie, nie zaglądać. Patrzcie, on jest na chodzie. To na piszczały, co to jest? Tu jakiś, chyba, jakiś ten, jak to się nazywa, słuchajcie. To jest dla dziecka taki ten. Tu macie zegarek. Ulala, coś się rozjechało. To była taka, słuchajcie, ta, jak ona się nazywa? Co tutaj nakręcacie, taka. Nie katarynka, nie katarynka, tylko pozytywka. O, to jest chyba dobre słowo.
Nie wiem, czaję, słuchajcie, bo tutaj coś się... O kurde, patrzcie, taki karszer. Odkurzaczyk, no czemu nie, słuchajcie. No i ktoś mnie ubiegł, on tu na pewno był w kartonie. Tu jakaś książeczka, no. No to nie jest jak gdyby pora, słuchajcie, na książki. Ale słabo, słuchajcie. Słabo, ja muszę wcześniej tu wstawać. Taki odkurzacz mi poszedł, no patrzcie. Taki odkurzacz mi poszedł bokiem. No nie, no. Nie wiem, czy ja, słuchajcie, dzisiaj będę spał normalnie. Co to jest, jakieś pudełko do czegoś? Można, słuchajcie, patrzcie, to dla pieska, ale... A nie, to jest taki taborecik, patrzcie. Mi już by się nadał, słuchajcie, bo ja mam problemy, jak dupsko, wiecie, ciężkie dupsko, wiecie o co chodzi. I to ciężko jest, kurde, się podnieść, to nie wiem, co to są jakieś... Chyba, chyba chińskie, słuchajcie, chyba chińskie sandały. Kurczę, no jest, kurde, słabe. Słabo z tym, że jest taka pogoda ta dziwna. Co to w ogóle jest, słuchajcie? Jezus, jakiś Power Rangers, patrzcie. Kurde mać. Ciekawe, czy dzieciaki będą obczajały. Co to w ogóle jest? Patrzcie, jakaś ta. Ludzie, co tu się wyrabia. Patrzcie, to jest od Hot Wheelsów. To jest, słuchajcie, garaż do Hot Wheelsów. No. To będzie, słuchajcie, garaż do Hot Wheelsów. Ja mam, mam tam parę tych Hot Wheelsów. Kurczę, wezmę tu, odłożę. Bo te do Hot Wheelsów taka trochę tylko widzę. Tutaj to też jest od tego. Dron tą koparę tam, słuchajcie. Tu jakiś chlebek, jakby ktoś reflektował. Patrzcie, konik na biegunach jest elegancki. Ja pierniczę, on jest zarąbisty. Ale patrzcie, dzieciak chyba ten. Dziecko było dosyć takie, no nerwowe były, wiadomo, teraz te dzieci to A D H D. To wszystko i tak trochę tą widzę. Tą głowę rozjechały. Lecimy, co tu w temacie dalej, słuchajcie. Parasol, no bo wiadomo, sezon się skończył, nie? To wyrzucili, no ja nie potrzebuję, ja się nigdzie się nie wybieram, tam drżą gdzieś jadakę, słuchajcie. Obczajamy dalej. My się tam absolutnie... To jest, słuchajcie, to ja pierniczę, to może być wyciskarka do soków. Ja cię kręcę, ja takiego czegoś szukałem. Ja pierdzielę, musimy skompletować. Ale temat jest, patrzcie. Zaraz tu odkładam, tu są chyba nawet dwie. To co to jest? Patrzcie, jakaś zabaweczka. Jakiś lód. A, to będą piłka, jakieś piłkarzyki.
Patrzcie, jakieś takie, nie wiem co to jest. Nie znam się. Jakieś tam dzieciaki się darły. To może być też, słuchajcie, od tej wyciskarki do soków. Ja cię kręcę, ale mi się trafiło. Patrzcie, to się tutaj nakłada. A nie, to wtyczkę się tu... Ja pierniczę. Powiem wam, to wiem, że to się jakoś tak zawsze te soki to tak wyciskało, nie wiem. Kurczę, to będzie chyba tak. Wiecie co, o co mi chodzi, bo ja się... Ale patrzcie, chyba ktoś dwie sztuki wyrzucił. Nie czaję tematu, tu jest druga. O, to może być tak. Patrzcie, to może być tak, bo tu musi być na ten sok, no ale... Ta jest, dobra, patrzcie, ta jest do tego, tu pasuje mi. Ale nie ma tego, tego jest majoneza. Bo tu musi być takie coś. No słabo, nie wiem, nie wiem co jest do czego, słuchajcie. Strasznie, tu powinno być takie siteczko. Może się znajdzie. Czaimy jeszcze temat. Ogólnie ja kiedyś takie coś, słuchajcie, miałem. Patrzcie, odkurzacz jest do tego. Dirty Devil. Do tego, jakby chciał ktoś do samochodu, słuchajcie, on może być sprawny. Ja nie wiem, jak on jest ładowany, czy na bateryjki. Na ładowarkę, słuchajcie, może obczaimy. Czaimy temat. No nie ma, nie ma, słuchajcie, nie ma jakichś na razie fajerwerów, ale nie ma się co zrażać. To jakaś coś w ogóle, patrzcie. Tu jakiś taki słoik, patrzcie, na makaron może być elegancki, odmykany. Słuchajcie, to jest nawet dobra pozycja. Kurczę, wziąłbym to, wiecie co? Ale ja już mam tych takich dobrych pozycji w domu. Naprawdę, oporowo. Więc ja chyba sobie odpuszczę. Dobra, czajmy, co tu jeszcze w temacie. Jakieś butelki, słuchajcie. Ja to tylko butel. Kurczę, mnie bardzo interesuje ten wyciskacz. Ale ja widzę, że tu będzie kiepsko. A to co tu jest, patrzcie. Co to w ogóle jest? To jest chyba na... Nie wiem, czy to jest na płyty C D. Strasznie dziwna rzecz. Patrzcie, to się chowa, tu wysuwa. Nie wiem, powiem wam. Nie wiem, jak ktoś ma wiedzę, o co biega, weźcie, dajcie znać. No ja nie wszystko wiem, słuchajcie. Wiadomo, że ja tam nie z jednego śmietnika, jak gdyby grzebałem. No ale nie znam się na wszystkim. Kurde, muszę tutaj jak gdybyś... Patrzcie, to są te... Ostatnio sobie odłożyłem te wózeczki, miałem tu zabrać. Te z kółkami. Powiem wam, tutaj są ludzie uczciwi. Ja to chyba z półtora tygodni temu tu byłem. Wziąłem sobie, zostawiłem i nikt tego mi, słuchajcie, no nie zawinął.
Co tam jest? Nie wiem, nic ciekawego, wiem. Pościele, no to niekoniecznie, ja powiem wam. A co jakieś? Słuchajcie, jakieś zdrapki są. Zdrapki są. Myślicie, że mam szansę? Kurczę, jakbym w taką zdrapkę, słuchajcie, dwie, trzy bańki zakręcił, no to ja nie wiem. No to też trochę niedobrze, bo patrzcie, co tu było. Jakieś jedzone było tutaj, nie wiem, co to było. Jakiś placek, coś tego. To jest worek nierozerwany, można obczaić. Też jakieś chyba, słuchajcie, były promocje. Coś mi się wydaje, że tylko... Że tylko, o, tu fajne kwiaty. O, nie wiem. Patrzę, one są chyba... Nie wiem, czy są uszkodzone, czy mało używane. Elegancja. No wszystko... Nie, nie ma boku. Słuchajcie, nie bierzcie, nie ma boku. Spalone. Spalony temat. Patrzcie, była jakaś skrzynka z narzędziami. Dobra, lecimy tym tropem. Ale chyba ktoś przyszedł. Chleb jest tam. Co to jest chleb? Patrzcie, jakiś chleb jest. Chleb, bułki. Co, co to za chleb jest? Jakiś, nie wiem, specjalny. Jeszcze, słuchajcie, miękki, jakby ktoś reflektował. Nie wiem, jaka data. Słuchajcie, nie wiem, jak, która to... Kurczę, dziewiętnasty. No powiem wam tak, cztery dni po terminie, no, no nie do końca polecam. To już takie, wiecie, mówię wam na własną, jakby jak chcecie, to bierzcie na własną odpowiedzialność. Tu jakieś dziadostwo. Powiem wam. Zresztą co ja wam będę mówił? Sami widzicie. No, ludzi święci. Powiem wam, trzeba kopać. Nie, patrzcie, skóra jakaś jest. Uhuhu. Ulala, patrzcie. Jakby... Jezu, Nelo. Zobaczymy, słuchajcie, co to za firma. Jakaś coś tam men, słuchajcie, M K. M K, ale tak mi się wydaje, że powiem wam, na mokro jest szansa, że ja bym ją nawet wcisnął. Kurczę, nie wiem, co wy na to. Kurde, nie wiem. Naprawdę się waham. Tutaj nic się nie kręci. Co tutaj? Patrzcie, coś jest. Rozparcelowali coś. Tu chyba na szczura. Szczur spierdzielił, nie złapali. Wiadomo, szczury nie są głupie. Uwaga, tu powiem wam, no nie zawijam tego, kurczę. No jest niekompletne, no. Niekompletne, nie będę tu nurkował. Odkładam temat. Kiedyś się jeszcze tam trafi, nie ma co się... Nie ma co, wiecie, ryczeć, nie ma co się podłamywać. No dzisiaj to tak, no, no słabiutko, powiem wam. Tak się waham z tym, bo to tak wygląda na taką pozycję nową.
Ale nie wiem, co to kurczę jest. Tu coś takie jakby... Nie wiem, macam tak. To nie są nogi. Kurczę, wiecie co? Boję się, bo jak to wybebeszę, słuchajcie, to to się rozpierdzieli. Słuchajcie, to może być, to może być łóżko dla dzieciaka. Kurde, nie wiem. Wiecie co, ale wydaje mi się jakieś takie, no zadbana pozycja. Jest to kurczę ciężkie. O Jezu, no naprawdę. Powiem wam, albo namokło cholerstwo, albo to jest dla większego dzieciaka. Wiecie co, ja się, no nie wiem, kurde. Chyba się na to zdecyduję, słuchajcie. Może komuś tam, wiecie, za darmo wydam, ale tu jest trochę zniszczone. No nie, tak się, kurde, nie lubię w życiu się tak wahać, wiecie, te... Ale to wiadomo, zawsze też tak chyba macie. Trudne decyzje jest najciężej podjąć, nie? Kurde, nie wiem, naprawdę. Dobra, decyduję się, słuchajcie, biorę w ciemno, nie ma co. Raz kozie śmierć, jak to mówią. Dobra, no to chyba, nie wiem, jeszcze obczaję tam na dzielni. Może coś ciekawego. O, tutaj patrzcie, coś jest dodatkowo. Dobra, zaraz się widzimy. Słuchajcie, ostatnio mówiłem, że u nas na dzielnicy się zrobiło dosyć czysto, nie? Ostatnio to mówiłem. To było parę dni temu. Ale raczej już cofam te zdanie. Patrzcie, tu jakieś takie chyba są bardziej ekskluzywne zabawki. To nie wiem, czy to jest badziewie, ale to, to są... Na pewno to jest ten. Słuchajcie, jak to jest ta firma? Volta chyba tak. Patrzcie, jeszcze działa. I patrzcie, jak... Kurde, wszystko śmiga. Słuchajcie, nie, no ją zawijam, bo to jakieś dziecko pewnie łyknie. <gasps> Patrzcie, ta jest. Nintendo Switch. Ja pierdzielę, czy oni są niepoważni? Masakra w ogóle, o co tu chodzi? Patrzcie, tu druga. Te zabawki, powiem wam, tak jak za darmo wystawiam, to ludzie sobie biorą, bo no wiadomo, to nie są tanie rzeczy. <gasps> Złoty pantofel, słuchajcie. Tu chyba kopciuszek się bujał. Ulala, tu mamy drugi. Matko, weźcie to wyłączcie już do tej choroby. Jak to się od... wyłącza? Przecież mnie zaraz tutaj... Ja pierdzielę, zaraz mnie jakieś... Słuchajcie, ludzie namierzą. Dobra, to to zawijam tą zabawkę. Matko boska, po co ona się drze? Przecież to mi takiego tu przypału na dzień. Nie, nie, no tato, po prostu zawijam, słuchajcie. Ja pierdzielę, no nie ma, nie. Słabo, słabo. Wiadomo, ktoś mnie, ktoś mnie tu wcześniej ubiegł. Tu jakiś kalkulatorek.
Też jest, patrzcie, elektryczny. Obczajemy tu może jakiś temat. Tu jakaś princessa. Tu jakaś chyba klawiatura była. Trzeba się, słuchajcie, szybko tutaj, szybko czaić temat. Wiecie o co chodzi? Patrzcie, jakie Nike, kurczę, dla, ma, dla jakiegoś malucha eleganckie. No trochę są starte. Tutaj następne, patrzcie, najeczki. Ale kurczę, oni są... Czemu oni nie oddali tego gdzieś tam? Jakieś dzieciaczki by se polatały, nie? Dobra, słuchajcie, ja się tutaj te zabawki lepsze zawijam. Ten karton też. I będę się stąd chyba ewakuował. Powiem wam, oni tutaj taki delikatnie szwedzki stół zrobili. Widzicie, o co chodzi. Ulala, tutaj jakieś... Ja tu powiem wam na tych śmietnikach delikatnie jak sroka, jak zobaczę jakieś, patrzcie, złoto, to już mnie po prostu drgawki biorą. Tu następny srebrny łańcuch jakaś. Patrzcie, co tu się... Ja pierdzie, no patrzcie. No ludzie, czy oni są niepoważni? Ja pierdzie, przecież to jest normalnie, słuchajcie, złoty kajdan. Ja pierdzie. Jezus, muszę się... Aż się powiem wam, boję obracać, bo mnie zaraz ktoś przyuważy. Ja pierdzie. Normalnie, patrzcie, jeszcze tu jakieś napisy są, to są Swarovski, te, patrzcie, diamenty. Kamera nie oddaje, ale wy sobie nie zdajecie. Patrzcie, jaka portmona jeszcze do tego. Ula boska, co jest w środku? Uwaga, jesteście w ogóle świadomi? Weźcie, siadajcie, bo jak tam jest grubo, jakiś pieniądz. Pusto. Słuchajcie, ludzie się zaczęli kręcić. Zawijamy się na razie. Nie no, obczajajcie, jaka jazda w ogóle. W śmietniku chyba pomidory zakwitły. Co to w ogóle jest? No mi się wydaje, że to są, słuchajcie, pomidory. Patrzcie, no normalnie można zrywać. No zobaczcie. Ja pierdzielę, jakiś, powiem wam, mega odporny szczep, kurde, no w śmietniku pomidory. No tego jeszcze, powiem wam, no tego jeszcze nie grali. Nie wiem, jak to się zakorzeniło. Ale kurde, wiecie co? Muszę się pomału jak gdyby zawijać z tej dzielni. Lekki przypał jest, słuchajcie, taki, no wiecie. Nie to, że tam Niemcy na rowerach, Ale w ogóle przed chwilą takie, takie słyszę, takie... Ja to w ogóle umiem rozpoznawać, rozpoznawać takie tematy, wiecie, miejskiej, miejskiej dżungli, nie? Że takie słyszę, że ktoś podchrumkuje, coś, jakieś kaszelki takie z boku. Kurde, wiecie, i tak niby dyskretnie, niby, niby nie patrzy, niby zerka, a później patrzy dwie osoby nagle. Nagle nic z tego nizowego. Słuchajcie, koło mnie przeszły i tak też mówię, no nie do końca jakby się patrzyły w moją stronę, aczkolwiek y, nie udawały, że się nie patrzą, więc dosyć taka, no, no krępująca sytuacja. Tu w ogóle cały czas, słuchajcie, teraz przechodzę, też jakieś szemry. Coś się tu cały czas dzieje na dzielnicy. Tu jakaś chyba urodzinki były, patrzcie, jakieś, jakieś szmaty, jakieś palto, coś tam leży. Kurde, tu też coś porozciągali. Ja myślę, że tutaj nie doszło do jakichś takich, jak to mówią, scen dantejskich. Pusto jest, słuchajcie. Ja się naprawdę zawijam. To nie moja kola, słuchajcie. Patrzcie, jeszcze pełna. Kurde, kto to zostawił na Coca-Colę? Nie no, ja tędy nie szłem. Zresztą ja lubię zero, słuchajcie, bo wiecie, ja na diecie jestem, to wie... Ja pierdolę, ale żem się szybko obejrzał. A tam co się śmieci? Świeci się coś przy śmietniku, patrzcie. Co to jest? Co to za jazda jest? Nie wiem. Kurde, o co tu chodzi? Ja pierniczę, patrzcie, znowu, znowu jakieś szmaty. Jakieś chyba klubowe są, tak. Tu kurtałek ktoś zostawił. Ej, powiem wam, taka marynareczka. No nie na mnie, nie na mnie, ale prawie nic. To jest chyba ich szkolna taka. Nie jestem pewien. Kurde, pełno szmat jest. Nie wiem, co to jest. Rzucili kasę, słuchajcie, na tym. Zrzucili na piw te, jak to się mówi, pieniądze. No, zasiłki, o. Chyba zasiłki dali, słuchajcie, i to wszystko teraz pozmieniało to, pozmieniało, no to, Boże święty, jak to się nazywa, ja powiem wam, z tych nerwów śmietnikowych, ja już, kurde, mi słów brakuje. Garderobę, no garderobę, no trudne słowo, wiem, ale w końcu znalazłem, matko jedyna. Kurczę, dobra. Ja już się chyba z wami tak delikatnie pożegnam. Patrzę, jakiś P K S jedzie, słuchajcie. Może bym wsiadł, tak? I pojechał gdzieś w siną dal, jak to się mówi.
Kurczę, słuchajcie, gaszę latarkę. Ja pierdzielę, ja to zawsze przypału narobię. Jakieś czerwone lampki. Mówię, zgaszę szybko latarkę, żeby przypału nie narobić. A tu mimochodem jeszcze więcej się narobiło. Ja pierdzielę, powiem wam, aż tutaj my, tu jest taka dzielnica, że aż strach tak zerkać, wiecie, wzrokiem w prawo czy w lewo. No jest dosyć przypałowo. P K S jakiś pojechał. Nie, nie no, jakieś, nie, nie, tylko lumpy wysiadły. Ale ja już jestem blisko domu, słuchajcie, że to nie ma problemu. Rach, ciach, jestem na chacie. Zresztą mam pełną torbę gratów, słuchajcie, tylko się obrócę. Jak zawinę tą turecką, to tą, nie, to nie turecka? Ikejowską torbą po łbach, to się zawiną. No nie, no świruję. Ja jestem, wiecie, bezkonfliktowa osoba, absolutnie. Tak trzeba sobie wmawiać. No i co? No powiem wam, kurczę, no widzieliście, no dzisiaj taki, no, no nie zawsze są święta, nie? No to jest moje, moje zdanie, ale trzeba być zadowolonym. Wiadomo, wy to, wy, wy, wy to, o Jezu, co z tą lampą się tu wydarzyło? Zobaczcie, jaka jazda, ja tu chyba od góry, nie, no ja nie będę wam pokazywał mojej łysiny, no dosyć słaby temat, powiem wam. Ja tu się chciałem jakby zaprezentować w najlepszym, yy, najlepszym profilu, ale tu wyszło no po prostu jak zawsze. Chyba dlatego, że ja nie mam tego dobrego profila. I, i w tym jest mój największy problem. Ale my miejmy to w dupie. Dobra, słuchajcie, żegnam się z wami nie ozięble, tylko cieplutko. Życzę wam miłego dzionka albo wieczora, bo nie wiem kiedy oglądacie. No i jak, i co? Liczę, że tam działacie tematycznie w komentarzach. Suby lecą do góry fajnie, ale kurde, ja bym chciał mieć z wami jakiś flow, jakieś kurde fajne komentarze. To mi jara w ogóle. Łapki, łapki w górę, łapki w górę i suby. No słaby temat, powiem wam, napiszcie coś nawet głupiego, kurde. To w ogóle jest taki fajny flow między nami, a tak to no nie ma, nie ma tej komunikacji. Ja jestem taki jakby singlem wtedy, <laughs> jakby to powiedzieć. Dobra, liczę na was, pozdrawiam. No i do następnego gniota. Nie wiadomo, następny to będzie... No tutaj nie mówię, że nie było nic, bo ten złoty kajdan, słuchajcie, ta torebka. No widzieliście, ile ludzi zaczęło się zaraz kręcić. Tylko kurde kajdan po prostu włożyłem do torby, zdążyłem w ostatniej chwili. I już ludziska po prostu, no ja znam ludzi, ja wiem, jacy oni są. Słuchajcie, tam gdzie jakiś pieniądz, złoto się pojawi, od razu jest tłok. Naprawdę, od razu jest tłok. Jak jest szajs, nikogo nie znajdziecie. Tłok od razu ludzie. Pozdro, na razie.